Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym poradniku dla GameServ i dzisiaj chciałbym Ci pokazać plugin, który nazywa się Levels. Na czym to polega? Dodaję poziomy do PvP. No a jak one działają? W sposób prosty. Za zabicie, <clears throat> przepraszam, za zabicie jednej osoby na serwerze dostajesz jeden poziom, który widać na czacie. Możesz sobie napisać i po prostu sprawdzić. Plugin raczej uruchamia się, znaczy nie plugin, <laughs> tylko jeżeli kogoś zabijesz, no to możesz napisać na czacie i widzisz to, że właśnie kogoś zabijesz i że masz level pierwszy. Jeżeli nikogo nie zabijesz, może się w tym momencie po prostu wyświetlać twój normalny nick bez obok levels. Co można zrobić w konfigu? W konfigu możesz zrobić co ma się wyświetlać, bo na przykład zamiast level możesz sobie ustawić, nie wiem, na przykład poziom i będzie po prostu wyświetlać się na czacie poziom i możesz sobie ustawić tego kolorek. Także to było na tyle. Trzymaj się serdecznie. Cześć.